Dożynki w gminie Gryfów Śląski odbywały się we wsi Krzewie Wielkie pod nazwą Krzewiowskie Ograbki.
To taka nazwa zwyczajowa w różnych regionach Polski. Dożynki były zwane i wyżynkami, i wieńcowinami, a tu Krzewie Grabki tak ładnie się zrymowało i zrobiliśmy no taką fajną nazwę. Udało nam się wymyśleć, dlatego są Krzewiowskie Ograbki.
Nie tylko nazwa nawiązywała do tradycji. Już od wielu lat mieszkańcy gminy Gryfów Śląski dbają i przywracają w trakcie dożynek stare zwyczaje. Jedną z nich było klepanie kos na czas.
U nas jest taka w gminie tradycja, że co 7 lat każde inne sołectwo organizuje dożynki. No co 7 lat to wypada w każdym innym sołectwie. No i każde sołectwo próbuje kultywować te dalej te tradycje takie dożynkowe, naprawdę dożynkowe.
To jest taki jeden dzień w roku, z którym łączymy się z nimi, świętujemy, dziękując właśnie za ten trud, za to, że możemy mieć ten chleb na stole, za plony, za to, że są hodowcy zwierząt, są pszczelarze, wszyscy ci, którzy produkują żywność. To jest takie święto i w każdej gminie powiatu lwóweckiego jest to kultywowane.
Jest to element tradycji, a bez tradycji trudno kultywować patriotyzm, trudno wspominać historię. To są bardzo istotne momenty w życiu narodu i bardzo istotne momenty w życiu społeczności takiej lokalnej.
Nie zabrakło tradycyjnego konkursu na najpiękniejszy dożynkowy wieniec, występów zespołów ludowych czy przygotowanego przez dzieci spektaklu teatralnego. W części oficjalnej 7 osobom wręczono także ministerialne odznaczenia zasłużonego dla rolnictwa. Jedno z nich powędrowało do rąk pani Bożeny Jagiełło.
Lubię pracę, działalność społeczną, ale żeby dostać wyróżnienie, no w pewnym stopniu na pewno to jest docenienie. No każdy z nas lubi, jak się go docenia. Nie ukrywam, że ja też.
Zabawa na krzewiowskich ograbkach trwała do późnych godzin wieczornych.